Ja już robię.
Siema widzowie, dzisiaj The Long Drive, a znane wam Dusty Trip. Oczywiście, jeżeli wam się spodoba materiał, możecie zostawić lajka, a jeżeli chcecie mnie pocieszyć, to zostawcie suba, bo nasz cel to jest obecnie 30 subskrypcji. A my, no cóż, lecimy z tym tematem. Jeżeli bijecie 20 lajków, to tego McLarenem podjedziemy. Co nie?
No.
Szymonides. No wyszoruj to jak wtedy, gąbką! Gąbką! O, przyczepka. Jak kto prowadzi?
Ty Ja.
Dobra, dobra. Dobra, to ja dla kontentu usiądę w miejscu.
Okej, bo zaraz chyba znowu wystrzeli samochód w powietrze.
Weź, nie, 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 nie.
Ale trzęsie nim.
Zostaw! Nie!
<laughs>
Boże, ty niczego nie umiesz zrobić, serio. Ja pierdzielę, ty serio niczego nie potrafisz zrobić? Patrz, robi się tak. Tak, tak, pa, ja na tym mogę też latać? Patrz, jedziesz tak. Ej, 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 spokojnie. Ej, no co się dzieje? Wracaj! Zero. Równiutko trzeba, widzisz? No, u mnie nie jest to równiutko, ale no dobra. Myju, myju.
Ja mam jedną lampę.
O! To Dusty Trip kiedyś było lepsze, co nie?
No.
Czekaj, gdzie jest wentylator od tego? A w ogóle widziałeś secret, że tutaj jest nubek w środku kibla?
No.
Nie, nie włączaj, nie! Zostaw. Zostaw. Nie dotykaj. Ta, w środku się zrespiło. Tak myślałem właśnie. Co to za reklama, łe?
To jest jakaś nakładka. Podniosę ją. Silnik.
No wow!
O, radio.
Dobra, możemy jechać, czy bierzemy coś do żarcia? Dobra, bierzemy banana, który pewnie
Czy potrzebujemy czegoś awaryjnego do uzupełnienia?
zgnije. Co?
Zamawiam. Zamawiam coś awaryjnego do uzupełnienia.
Za robuxy, wiesz o tym?
A, no to nie.
No, też bym chciał. No kurna, Roblox się tak zmienił. Kiedyś było lepiej. Zobacz, co ja ci postawiłem.
Za co ja ci postawiłem?
Nie.
Pamiętasz, jak my to z chłopakami stawialiśmy zawsze przed szybą?
Otwórz te drzwi.
Co ty zrobiłeś?
Daj mi to, ten obrazek, ja go włożę do środka.
Dobra, dobra.
Otwórz mi drzwi.
To ja teraz... Jeszcze napełnimy trochę naszą furę. Takie cheatki.
Otwieram drzwi. Daję ten piękny obrazek.
Jak ty nalałeś to? Dobrze.
Normalnie. Daję go do środka.
Nalewamy. Jeszcze do środka. A mogę na przyczepce się przejechać?
No.
Dobra. To może potem.
Wrzuciłem ten obrazek.
Zamknę to, bo zawsze jak jechałem, to się dziwiłem, jak tego nie zamykałem, że się on cieknie. Burger. Burgir. Burgir. O.
Idę do piwnicy.
Czosnek. Nie masz piwnicy już.
Jak nie ma?
No. Zabrali.
Boże.
Ale mamy za to strych. <laughs>
Zobacz, jaki to jest obraz.
Pyk. To pyk, to pyk.
Czosnek.
To pyk. I to pyk. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Bierzemy to.
<laughs> Nie, zobacz co ja zrobiłem, zobacz co ja zrobiłem. Dobra, jedziemy, jedziemy.
Daj, otwórz to.
Jedziemy!
Otwórz.
Jedź, jedź, jedź!
Otwórz. Otwórz.
<laughs> Nie.
No otwórz.
<laughs> Nie. Ej! A to jest pusty obraz, to fe.
O ty mały. A to
No weź, no jedźmy, kurde. No też nie mam całego czasu.
Dobra.
Jedziemy. <laughs> Ciekawe, czy odpali w ogóle po twoim serwisie.
<laughs>
A tacznąłeś wszystko?
Tak.
Na pewno.
No.
Czekaj, czekaj. I to jest tam niepotrzebny. No jest, dobra. A kiedyś była taka gąbka. Dobra, jedź, jedź, jedź. Jedź!
Klikam uruchom silnik, ale nie uruchamia.
Jak to nie uruchamia?
Nie, klikam uruchom silnik i nie działa.
Jak to?
<laughs> Nie działa.
Ej, no nie, ty se jaja robisz.
No nie, nie działa.
No ty se jaja robisz, przecież go posklejaliśmy.
No weź go. Zobacz.
Okej. Akumulator walnął!
Haj.
Widzowie, stan naszego samochodu jest taki, że trzeba go popchać, bo akumulator walnął. Dobra, spróbuj teraz pojechać, spróbuj pojechać, spróbuj pojechać.
No i...
Nie, jeszcze kontrolka, kurde. Dawaj, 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 dawaj.
Haj, haj. Haj. Ja sobie siedzę.
O! No nie, masz kurde, idź na siedzenie, już. Kieruj tym, jak ja będę to pchać. No kieruj tym!
Nie chcę zejść. Dobra, zszedłem.
Idź tam, nie bądź. Jakbym to powiedział.
Dobra. Czekaj chwilę, nie pchaj tym jeszcze.
Dobra, skręć prawo. Skręć prawo.
Nie działa nadal silnik.
Sobie uruchomić, uruchamiaj cały czas. Kontrolki tam się świecą, co nie? No ile tego trzeba teraz pchać, no, w tym nowym, kurna.
No, świecą zupełnie.
Kiedyś to się kawałek popchało i już. Tym nowym to jest dziko. Jak?
Nie uruchamia.
No jak to, kurna. A silnik włożyliśmy tak w ogóle? Nie. Włożyliśmy, no.
Nie włożyliśmy.
Nie włożyliśmy? <laughs> Nie no, chłopy, co się dziwią, że im samochód nie działa. <laughs>
Właśnie bo nie włożyliśmy.
Chłopy, co zapomnieli, że silnika nie włożyli. Teraz?
Poczekaj, zamknij to.
Yeah! <laughs> Nie no, my jesteśmy głupi, serio.
Tylko samochód mi przeszkadza, weź go przepchaj.
Do tyłu jedź.
Nie mogę, ten samochód nie ma takiej opcji.
Jak to?
Nie ma!
Problemy techniczne.
<laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, jedź, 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 jedź. Ma taką opcję ten samochód, ale no dobra.
Klikam.
Jedź.
No nie mogę.
No.
Klikam i nie jadę, pedał.
A może masz ręczny zarzucony? Złaź stąd, dobra, złaź. Na komputerze się, kurna, jeździ samochodem. Jedź! Co się dzieje? Ej, no <laughs> hej! O, dobra.
Nie wiem, jakim cudem tym jedzie.
Za ciężko mu.
Dobra, trzymaj, ty jedź.
Antek, zostawiam to tobie.
Nie no, dwóch kolegów gra w tego, w Robloxa.
Zostawiam to tobie.
Jedź. O! Patrzcie widzowie, jaki mamy nawet obraz ładny.
Jedziemy w dal. Jak jest jakiś budynek, to od razu w niego wjeżdżam, jak atomówką.
Nie, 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 nie.
Nie no, kierowcą jestem dobry.
Kierowcą dobrym. Pamiętam, jak kurna graliśmy, to mi benzynę zalał dieslem.
<laughs> Ale teraz się nauczyłem, no nie przesadzaj, no kierowcą jestem dobry.
<laughs> Zobaczymy jeszcze. No jedź! Czemu tracisz na mocy?
No nie mogę właśnie szybciej, nie da się.
Uwaga, głaz wyrósł spod ziemi. A może za ciężko mu jest? Czekaj, zjem pana. Taki świetny Oni to zrobili, że mu się przewraca!
Nie.
Ej, dobra! Ej, ta gra jest lepsza.
Tak, nie mogę jechać.
Czemu?
Nie wiem.
Czekaj, ja plecak otworzę.
Daj jedzonko, bo jestem głodny. Daj jedzonko.
Nie ma. Zeżarłem.
No jestem głodny.
Dobra, ja będę jechać. Idź do tyłu już. Mam nadzieję, że cię to bolało.
Nie wolałem.
Zamknij te drzwi i usiądź. Bo nie pojedzie to. Zamknij te drzwi już. Co ty zrobiłeś? Nie no, przestań.
Cześć, Antosio.
Co to jest? Reklama.
Spoiler.
Bloxy Cola. Kup Bloxy Colę za jedyne 20 Robuxów. No co ty zrobiłeś?
Obróć
No i co zrobiłeś z naszym autkiem, no? Nie działa.
O, budynek!
Nie działa, ale jest zombiak.
No i co z tego, jestem głodny.
<laughs> Czekaj, to ja sobie wezmę chociaż katanę.
Daj jedzonko.
Tak na środku drogi.
Daj jedzonko.
Nie mam.
Dawaj jedzonko.
Nie mam.
Weź mi wyjmij tą katanę.
<laughs>
Znaczy nie katanę, siekierę.
Idę się nawalać z chłopem. Idę się bić!
Jestem głodny.
Chodź się bić. Ej, nie ma pokazane, ile ma HP ten mutant. Od kiedy? Wow. Ale zagracone.
Jak mamy tu kolegę w środku. Nie żeby. Where jedzonko.
Nie wlewaj tego pomarańczowego.
Ała. Mutant, ratuj!
Co? O nie, nie chcę być toksik.
Trułeś mnie! Daj mi wyjść!
Nie wiem, czy trafiam.
Daj paprykę. Jedz. Uf.
Olej, ta? Nie, diesel. Nie, nie wlewaj tego.
Papryka. Jedz. Konserwę.
Uciekaj!
Eee.
<laughs> Jestem w tych fajerwerkach najlepszy. Bądź toksik. O, kaseta jakaś. Czekolada. Ej, no!
No dobra, no. Masz.
Co my tutaj mamy? Latarkę, jakiś... To jest dobry kanister. Bierz ten kanister. Bierz katanę i chodź do samochodu.
Czosnek. Poczekaj. Czosnek, o. Czekolada. To jem. Jakieś kapsle.
Ciekawe, ile spalił. I ciekawe, czy nie...
Ej, w ogóle ten gość oszukuje, ten wiesz jaki, co mu prowadzi ten sklep.
7,5 litra. No, szukuję.
Że jak ktoś sprzedajesz, to $1, a jak to kupujesz, to ze 100.
Nie, zawsze jak sprzedaję, to cena jest niższa, nawet w realu. Czekaj, dolewam. Dobra. Teraz tylko tak, tak.
Ręczny daj.
Jedź, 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 odpal. Odpal, odpal.
<clears throat>
<laughs>
Wyruszam w dal. O, dostałem zdjęcie.
No, widzowie.
Ty, a jak my przejedziemy most?
Nie wiem. Tak. No, to jak się ledzie?
No dobrze.
O, kościół. Idziemy się pomodlić?
O, budynek!
<laughs> Nie.
Nie!
O, ty gałganie. Już silnik na mnie działa, no co ty <laughs> zrobiłeś?
Nie, budynek!
Ej, no ej, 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 ej. No to sobie teraz się z nimi bij.
O.
Petarda. Petarda. Gdzie jest petarda? Otwórz to. Gdzie jest petarda? <laughs> Ej, no ej, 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 ej.
Nie da się tego otworzyć.
Ja wiem, gdzie będzie petarda. I chcę zrobić coś z tą petardą.
Ale ty wiesz, że tu będzie wampir.
Nie będzie. A ja pamiętam, jak pierwszy raz spotkaliśmy wampira. Jest mała szansa na pojawienie się w tej strukturze. Czuczu Charles wow.
To chyba liście?
Masz petardy?
Może.
To lepsze nie biorę. Nie wiem. Nie ma petardy. No dobra, Dobra, widzowie, no ja to chyba kończę.
Bo mnie kolega goni.
Rozwalił nam silnik, jeszcze i koniom.
Kolega mnie goni.
Wiesz co, ty kurna gałganie. Jeżeli mam go strollować, zostawcie...
Mam tu jakieś dziwne paliwko.
Jeżeli mam go strollować, to zostawcie 20 łapek pod tym filmem i...
Idę dodać paliwko dziwne do tego.
<laughs> Nie! Nie!
Do silnika, tak.
Nie! No nie jest nawet paliwo. Zbyszek!
Kurniku.
Zostaw mnie! Nie! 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 There's no throw.
Zbyszek.
Nice. Where's to weather skies?
Zbyszek cię gryzie.
There's <laughs> nice. Come on. Michał! The first is come on nine. There's no grow. <laughs> Ways to better skies. Dobra widzowie, no to ja kończę. Widzimy się może w następnym odcinku. Ja go wstawię gdzieś tak jutro, czyli dzisiaj środa, czwartek. No to dzięki, narka. O, akurat się jeszcze zrobiło ten.
Przepnij samochód.